Jeśli mogę, chciałbym tutaj y, powiedzieć parę słów odnośnie British American Tobacco. Jestem długoletnim pracownikiem tejże firmy. Pracuję tam trzydzieści osiem lat. I chciałbym powiedzieć, że British American Tobacco, czyli zarząd, stwierdził, że nie ma żadnej, żadnego problemu z tą opłatą adiacencką. Dlatego, że mm, jeśli lasy nie chcą by zapłacić tej opłaty, to British American Tobacco pokryje te koszty. Dlatego ze strony British American Tobacco nie ma żadnego problemu. Problem jest chyba ze strony tylko lasów, a może <laughs> gazety, tak jak tutaj moi poprzednicy powiedzieli. Być może <clears throat> ktoś ma problem wewnątrz tej gazety, czyli, czyli pan redaktor główny. Poza tym dziwną sprawą jest to, bo dla mnie każdy redaktor jest po, po trosze takim może detektywem czy coś. Nikt nie zgłosił się do British American Tobacco z zarządem porozmawiać, czy ma jakiś zarząd problem, czy B A T ma jakikolwiek problem z tą opłatą. Nikt nie zapytał. Po prostu napisano artykuł. Dziękuję.